Siemano widzowie, oto jest mój głos. Jakby nie jest to mój normalny głos, tylko że przez to, że jestem chory, to on mi się tak obniżył i nie jest to mój normalny głos, więc dzisiaj wam nie będę niestety śpiewał, tylko zrobię przygrywkę. Dobra. Żeby nie przedłużać dalej, zostawcie tylko łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo chciałbym nagrywać dla was live'y. A nie mogę z tego powodu, ponieważ nie mam 50 subskrypcji. Chciałbym do tego dobić, bo bym chciał wam robić bardzo fajne live'y. To tylko mi się jeszcze przyda. I zaczynamy. Dobra. Żeby zacząć grać tą przygrywkę, trzeba zrobić akord C-dur. Zagrać po prostu w dół i uderzyć. C-dur i uderzyć w struny. Tutaj wam pokażę. Tak wygląda akord C-dur. O ten. Czyli na strunie drugiej od góry, czyli trzeci próg, na trzeciej strunie drugi próg i na piątej strunie od góry pierwszy próg. I macie w taki sposób akord C-dur. I potem teraz tak. Kiedy macie tutaj tą strunę, o tą, tak macie akord C-dur, no to macie tutaj tego palca. I tego palca wkładacie tu, więc robicie uderzenie. Znowu i potem ten palec dokładamy i potem opuszczamy. I zmieniamy na akord a-moll. Akord a-moll wygląda w taki sposób. O, w taki. Czyli na piątej strunie od góry pierwszy próg, potem na trzeciej strunie, bardziej na czwartej strunie od góry drugi próg, na drugi próg też trzecią strunę od góry. I taki jest dźwięk. Podzielimy sobie to w ogóle na trzy sekwencje. Pierwsza to była ta z C-durem, czyli dół, uderzenie, dół i zmiana. I potem na A-moll. No. C-dur, uderzenie i zmiana. Tutaj jak zmieniacie, to możecie jeszcze takie szybkie dół, góra, dół, góra, dół, dół, góra, dół.
I potem jak jest dół, uderzenie. I potem wchodzicie, ja wam pokażę, na kartce mam rozpisane. Idziecie na piąty próg. I tutaj do 0 to jest akurat tabulatura. I potem chodzi mi o to, że po prostu dwie, trzy struny szarpiecie od dołu. Że dwie szarpiecie lub trzy. I to jest 5, 5, 3, 1. I to was obowiązuje. I to jest druga sekwencja. I tu też możecie dół, góra, dół, góra. Dół, góra, dół. Dół, góra, dół. Możecie zrobić. I dół. I jak macie akord G-dur, G-dur to jest ten akord tutaj, o. Znajduje się i tutaj jest trochę inaczej zapisany. Można go łapać w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to jak macie tak dwa palce, no to te dwa palce na najcienkszych strunach kładziecie tutaj na trzecim progu i potem ten palec na najgrubszą, trzeci próg, a ten palec na drugą stronę od góry na drugi próg i wychodzi wam coś takiego. I to jest akord G-dur. I wtedy jak zmienicie już, no to robicie w dół, uderzenie dół, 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 uderzenie, dół, uderzenie, dół, góra, dół, dół, góra, dół, dół, góra, dół robicie. I potem zaczyna się jakby najcięższe, czyli schodzimy tutaj na niżej próg i tutaj mam zapisaną sekwencję, czyli 8, 10, 7, 9, 10, 7, 9 i to brzmi tak. Jakby trzeba tą znać, tą piosenkę, żeby to wyszło. Jakby ja wam pokażę tą całą kartkę i wy sobie, nie wiem, zróbcie zdjęcie, screena, cokolwiek, żebyście po prostu to mieli podczas tego grania. I właśnie tak wygląda ten cały poradnik, więc połączmy to w całość, czyli dół.
Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Może ten poradnik nie był najczytelniejszy, najlepszy, ale jest to mój pierwszy film na YouTubie i to z głosem. Więc bardzo bym Wam chciał podziękować za oglądanie. I kto dotrwał do końca, no to niech napisze hashtag gitara. O, hashtag gitara. Kto dotrwał do końca. Dzięki za oglądanie. Na razie.